Proszę, no nie.
Mów.
Ja się wstydzę. <laughs>
I jeszcze przed startem tego odcinka chciałem was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na mój serwer R G M C kropka P L. I P będziecie mieli w prawym górnym rogu przez cały odcinek. I jest to sieć serwerów, której jestem właścicielem. I znajdziecie na tym serwerze takie tryby jak na przykład Survival jeden kropka szesnaście kropka cztery, czyli Survival na najnowszą wersję Minecrafta. E, największy survival w Polsce, codziennie gra plus sto graczy na obydwu survivalach, więc zapraszam was na nich bardzo serdecznie. E, tryb Mega Drop, gdzie każdy ma V I P a i edycje są naprawdę bardzo długie. E, edycja zresztą nadal trwa mimo startu Dragona, więc jeżeli ktoś nie gra na Dragonie, zapraszam was na Mega Dropa na R G M C. E, jest również tryb Skyblock, podniebne wyspy i tak dalej, kolejny bardzo fajniutki serwer. E, tryb P V P, gdzie są kozak, epickie klepy oraz tryb Bedwars. Mam tutaj pana Elite Geda, który jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent cheaterem, ponieważ kopie bardzo podejrzane tunele. E, sami zobaczcie, jak jego tunel wygląda, no nikt mi nie powie, że to jest tunel legitnego gracza. Gracz ten prawdopodobnie ma cheaty i pewnie teraz idzie po diamenty, zresztą sami się zaraz przekonacie. Na razie sobie omija, oj, tutaj ma dużo żwiru. Z tego co widzę, on przez ten żwir chciał się ominąć, no ale tak się stało, że tu też jest ten żwir. Ogólnie z każdego, kto wkurza ten żwir, stawia łapkę w górę. Według mnie ten żwir to jest najbardziej wkurzający blok podczas kopania. Kopiesz sobie w kopalni, a tu co? A tu nagle taka ściana żwiru i musisz się po prostu przez niego przekopywać. To jest naprawdę chyba najgorsze minecraftowe uczucie, jakie możecie spotkać. Co no miałem... Jezu, już myślałem, że on emeraldy omija, nie? Ale jednak nie omija emeraldów. Dobra. Teraz patrzcie, widzicie jak się rozgląda? Tak zawsze robią czterzy. Tak zawsze robią czterzy. Oni się... Myślałem, że on znowu to omija. Nie wiem dlaczego tak myślę. Czterzy się zawsze rozglądają. To jest takie typowe dla cheaterów, że oni za każdym razem... O Jezu, on już ma czternaście diaksów. Pewnie sobie zaraz zrobi diamentowy kill-off. Nie no, on sobie teraz tu przebara żelazo, no czy on jest jakiś nienormalny? Boże święty, zamiast przepalać żelazo, to po prostu poszedłby i zrobił sobie diaksowy kill-off. Czekajcie, to myślę do tego pana. Nie no, on jest chyba czysty z tego. Chociaż poczekajcie, on jest czysty? Ta, on jest czysty raczej. Dobra, idziemy znowu do tego pana, który przepala sobie żelazo z jakiegoś powodu dziwnego. Kurde bele, ma czternaście diamentów na X-ray wykopanych, a co robi? Przepala żelazo. Naprawdę, niektórych to ja ludzi nie rozumiem, takich cheaterów. Nie dość, że on cheatuje, to jeszcze jest kurde jakiś, nie wiem, kurde do tyłu. No bo kto normalny, mając czternaście diamentów, kopie, robi sobie żelazny kilof. A nie, on sobie zrobił diamentowy kilof. To po co on to kurde przepalał? Przepraszam bardzo, dobra. Niech on już zaczyna kopać się do tych diamentów dokopie, chcę już mu dać bana i po prostu, nie wiem, on mnie denerwuje ten człowiek, naprawdę. Zamiast cheatować, to on robi coś takiego, że stoi tutaj i kurde nie wiadomo co robi, chociaż wiadomo, że on ma cheaty, bo nikt normalny takich tunelów nie robi.
Dobra, kopię się, dobra, nareszcie, po trzech latach. Patrzcie, pochodnie stawia teraz. Będzie udawał, że cheatów nie ma. Ej, kolego, diamenty są pod tobą. Co on tego kurde nie widzi? E, czy ten cheater właśnie ominął dwa diamenty, czy mi się wydaje? Nie, dobra, chyba tego nie ominął. On po prostu wykopał sobie tutaj tunel. Ej, co jest? On to ominął te diamenty? Aha. On chyba jednak nie jest cheaterem, wiecie? Co on robi? Ej, on jest jakiś dziwny. Ten gracz jest dziwny, ten Eliteget. Naprawdę, on jest bardzo dziwny. On nie ma chyba jednak cheatów, tak mi się wydaje. Ale on jest mega dziwny. On ominął diamenty. Patrzcie, tu są diamenty. Co on robi? Dobra, nie wiem. Ja chyba go zostawiam, wiecie, bo on chyba jest czysty, ale nie wiem. Nie wiem, naprawdę. Pa, znalazł, patrzcie! On wygląda, jakby wiedział, że to się nagrywa, wiecie? Ja stąd idę. Mi się wydaje, że on wie, że my nagrywamy. Dobra, on jednak był czysty chyba. Dobra, zostawiamy tego typa. <laughs> Teraz mamy gracza o niku Darciak, który jest w Netherze i bardzo chce wykopać netherite, ale ciągle się w lawie pali ten chłopak, więc nie wiem, co on odwala. Tu, on tu jakąś kąpiel w lawie bierze z tego, co widzę. A tu jest obok niego netheryt, więc zobaczymy, czy po prostu się do tego netherytu dokopie, czy jest też czysty, czy jest może zły. E, zobaczymy. Patrzcie, chyba jest czysty. Zostawia ten netherite. Ominął go. Chyba pan Darciak jest czysty, wiecie? Chociaż, poczekajcie, bo tu nagle, nagle idzie do... Co on robi? To było podejrzane akurat, że tak nagle idzie w dół. Znowu idzie w dół. Czy tu będzie gdzieś netherite? Dobra, cheater! Jednak jest pan cheaterem. Myślałem już, że jest czysty, ale to jest jednak cheater, więc I P pan Darciak, I P pan Darciak, X-ray. On był cheaterem, to niemożliwe, że on się tak kopie. Jezu, serio? Ej, netherite itemy się nie topią w lawie? Wytyfy? Myślałem, że też się topią. O Jezu, ja się zaraz stopię, a nie netherite. <laughs> Dobra, odkładamy to tutaj. Naprawdę fajne miał sety, szkoda, że chłop cheatował. E, no, ale tak się czasami dzieje, że cheatują cheaterzy, a są bogaci. Co jest bardzo dziwne, bo dziwne, że bogate osoby cheatują. I kolejny cheater złapany. O, poczekajcie, jeszcze jakiś Bartek się wyświetla. Od razu go... O, panie Bartku, co to jest za tunel, powiedzcie mi? Co to jest, kurde, za tunel, no? Tunel sto procent, miliard stuprocentowego cheatera. Pan Bartek dwa zero jeden zero dwa. dwa tysiące dziesięć, czyli pan Bartek, który ma dziesięć lat, rozumiecie to? Chłop ma dziesięć lat i już cheatuje, przecież to jest jakieś nieporozumienie. Dziesięciolatek cheaty ma. Przecież to jest nieporozumienie po prostu.
Ja w wieku dziesięciu lat ja grałem, kurde, nie wiem w co ja grałem, w Mario Super. A nie cheatowałem na serwerach w Minecrafcie, na porządnych serwerach R G M C kropka P L, przecież tu nikt normalny nie cheatuje. Kto normalnie cheatuje na takim dobrym serwerze? Ja naprawdę nie rozumiem. Jak kiedyś, jak ktoś kiedyś cheatował na R G M C, to niech mi napisze w komentarzu, to ja go zbanuję. Dobra. Uff, dobra, no to cheaterzy zbanowani i czekamy na kolejnych. Jest i... Aha, naprawdę? Właśnie wtedy, kiedy miałem cheatera, to chłop sobie poszedł gdzieś, gdzie on jest? Tutaj, ten D sześć sobie odkłada itemy. No ale ogólnie ten pan S dziewiętnaście jest cheaterem, tylko nie wiem co on odwala. E, idzie na linię P V P z jakiegoś dziwnego powodu, zamiast kopać diamenty, ale to jest tu prostowy cheater, ponieważ zanim zacząłem nagrywać, to chłop robił takie tunele, że naprawdę jakby się to zobaczyli, to chyba sami byście mu dali bana. Ale aktualnie nie wiem co on odwala. Co on kurde robi? Jakieś duchy widzi? Nie wiem, biegnie do przodu. Dobra, on chyba idzie po prostu kopać, nie wiem. Robimy cięcie i widzimy się, gdy on już będzie w kopalni swojej, bo aktualnie to ja nie wiem co on odwala. Jakieś dziwne rzeczy, więc chwilunia. Jeżeli chodzi o przedniego cheatera, to niestety wylogował się on z gry, ale ja wam gwarantuję, że on miał cheaty, możecie mi zaufać, ale niestety już go z nami nie ma. No to czekamy na kolejnego cheatera. Patrzcie, kogo tutaj znalazłem. Nasz cheater ulubiony powrócił i patrzcie, jaki tunel wykopał. To jest jego tunel, widzicie to? To jest jego tunel. Wrócił nasz ulubiony cheater. E, jednak chłop wrócił, czyli jednak chłop jednak chce dostać bana, więc zaraz go oczywiście dostanie. Tylko chciałem wam jeszcze to udowodnić na odcinku, więc może zaraz znowu pójdzie, a on teraz wychodzi. Nie, ja go po prostu zbanuję, wiecie, ja się nie chcę z nim bawić, jestem pewny, że on ma po prostu cheaty. Ja przed chwilą wam pokazałem jego tunel, to na pewno nie jest tunel normalnej osoby, on ma cheaty na tysiąc miliardów procent. Nawet nie piszcie mi w komentarzach, że ja go zbanowałem za nic, bo ja go na pewno zbanowałem z powodem. Chłop jest cheaterem, dostał bana, już więcej na serwerek nie wbije. Więc sobie odkładamy elegancko. Itemki zostały odłożone. No, pozdrawiam wszystkich. Mamy to. Kolejny cheater, kolejny gracz, jak widzicie, kopią sobie diamenty elegancko. Nie wiem, czy przez przypadek nie jest on botem. Nie no dobra, nie jest on botem, on chyba jakoś za wolno kopie z tego. Nie no, chociaż, ej! To chyba znowu jest ten bot. Pamiętacie tego bota, co wam ostatnio go pokazywałem? To chyba znowu on. To chyba znowu jest ten bot, o którym wam ostatnio mówiłem, że jest to tak, to znowu ten bot. Wylogował się. Nie, poszedł na spawna, ale to jest chyba znowu ten bot, wiecie? To jest chyba znowu ten bot cheaterski. Ja go banuję, tylko niech się tepnie na losowe. Albo dobra, to ja go tepnę, bo chciałbym jego itemy odłożyć do skrzynki cheaterów. Chodź tu, gnoju. T P H R Andrew, Kill Andrew, I P ban Andrew, X-Ray. Do widzenia. Ja ale sobie poczytowałeś, dziesięć minut dostałeś bana, kurde gnoju. Na tym serwerze się nie poczytuje, na tym serwerze jak się cheatuje, to się dostaje bana. Tu nie ma tolerancji dla cheaterów, zerowa tolerancja dla cheatuchów.
Dobra, pierwszy cheater dzisiaj zbanowany. Bo ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale te odcinki z X-Raya to na przykład nagrywam je przez trzy dni po prostu i potem je wrzucam. Bo jest tak mało cheaterów, że naprawdę nie mogę znaleźć żadnego cheaterów, cheatera. E, więc no, dlatego tak długo trwa <laughs> czasami. Tutaj mamy cheatera z czapką mikołajkową, więc niby ma święta, patrzcie, niby taki świąteczny skin, a co robi? A cheatuje. No bo wiecie, mieć ten chłop jest mądry, przecież święta to jest taki okres, gdzie powinniśmy być wszyscy mili, nikt nie cheatować, a tu sobie przychodzi taki kurde szachraj, przychodzi i kurde cheatuje. Czekajcie, tylko pomogę graczowi, slash dołącz O V R. Przychodzi taki Filipek i co robi? I idzie cheatować. To dla mnie to jest po prostu niepojęte, aby tak się działo, że gracze po prostu dają sobie świąteczne skiny i potem chodzą i cheatują. To jest dla bardzo smutne. To jest bardzo smutne, no ale no tak się czasami dzieje. Jeszcze za wam zaraz pokażę, że on jest cheaterem, zaraz tu na pewno będą diamenty. Ja wiem, że on jest cheaterem na sto procent, ponieważ widziałem, o jak widzicie jest diament, tak więc banujemy go. A i pan Filipek X-Ray, więc kolejny Filipek zbanowany, bierzemy jego itemy i wyruszamy w podróż szukać kolejnych cheaterów. Mamy tu hakera, Manik Sushi Ninja, no tym razem nie będzie ninja. Jak widzicie, on kopie prosto się na diamenty. E, właśnie przed chwilą to zauważyliście, gdy wykopał prosto się w sumie na diaksy, o kolejne diamenty, więc no jak widzicie, ten cheater ma naprawdę bardzo dużo diaksów. E, bardzo szybko on to kopie, nie wiem czy on przypadkiem nie jest, nie, on nie jest tym botem, ale jak widzieliście, on miał cheaty stuprocentowe, więc ja go już, patrzcie, cofa go jeszcze. On nie potrafi haksów nawet skonfigurować. Chłop cheatów nie potrafi skonfigurować, a on cheatować chce tutaj. To jest po prostu śmieszne, że tacy ludzie cheatują, nie? Dobra, killam go, I P ban, Sushi X-Ray, do widzenia, ale się nakopałeś. Naprawdę to jest bardzo śmieszne, że gracze tu grają, na przykład kopią itemy z trzy godziny i postanawiają sobie pocheatować, kurde, i to wszystko tracą potem w sekundę praktycznie, bo tu jest aktywna administracja i tutaj banujemy cheaterów. I kolejnego właśnie zbanowaliśmy gnoja. Hej, hi, hello. Oczywiście zgadnijcie, co my tu mamy. No w sumie nie musicie zgadywać, bo wy już to pewnie prawdopodobnie wiecie. No w sumie nagrywamy odcinek z łapania cheaterów, no to co ja mogę wam pokazywać, no. Nie pokażę wam tutaj, przecież nie wiem. Ogólnie to jak coś to jest wasz messenger, to nie jest mój messenger, więc zobaczcie teraz swojego messengera, bo do mnie nikt nie pisze i to był na pewno wasz messenger. Więc jak coś to zobaczcie swojego messengera, bo ktoś do was na pewno w tym momencie napisał, więc zobaczcie. A my tutaj patrzymy cheatera, e, patrzymy pana Lo... Loler... Loler... Nie wiem tego wymówić. Loler... Loler... Jakiś dziwny nick, ale tak czy siak, według mnie on ma cheaty, ponieważ przed chwilą się bardzo dziwnie kopał na diamenty. Pewnie teraz też się wkopie na diamenty, zresztą zaraz zobaczycie. Zapewne zaraz tu się pojawią diaksy i pan Lo-O nagle skręca, a nie, on tutaj po żelazo skręca. No dawaj, dawaj, bo to nie mamy czasu dla ciebie, Lolery, zbyt dużo. Twój czas już się kończy, więc zejdź po te diamenty, dostaniesz bana i po prostu lecimy do kolejnego cheatera. Przecież nie będziemy ciebie pokazywać przez trzy lata.
No kiedy on te, czyli kiedy on te diamenty wykopie? No proszę, wykop. O, dobra, nareszcie, po trzech latach. Patrzcie, patrzcie, jak kopie. Kurde, walony nie wiem kto. James Bond, dobra. I ma diamenty, czyli I P ban lolery. X-ray. No i zbanowany kolejny X-ray. Przy okazji już tutaj widzę, że kolejni kopią na X-rayu, więc się szybko do nich tepniemy. Diamond Pro Player. A nie, on kopie tu Netherite. Zobaczmy czy... O, Netherite'a może. Ma cheaty na Netherite. To już są trochę bardziej, wiecie. To już są bardziej szkodliwe. O, patrzcie. Oj, oj, oj. Nie wiem, to mogło być w sumie jeszcze przypadkowe. To jeszcze uwierzę, że mogło być przypadkowe. Ale pooglądajmy go troszeczkę dłużej. Oj. <laughs> To się chłopak wkopał na kurde trawę, znaczy trawę, na żwir. W ogóle nie wiedziałem, że w Netherze jest żwir, tak a propos. Pierwszy raz widzę żwir w Netherze, ale on tu bardzo chce kopać, patrzcie, on strasznie chce kopać w tą stronę. Mimo iż jest żwir, to on nie skręca. On nadal kopie w tą stronę. O, patrzcie, nie, no to jest podejrzane. Nikt by tak nie kopał. Nikt by tak nie kopał. On ma cheaty na sto procent, zaraz to zobaczycie, że tu będzie... No i tu jest Netherite. Kill Diamond Pro, I P ban Diamond Pro X-Ray. No i kolejny X-rayowiec, tym razem był w Netherze, już miał naprawdę fajne itemki. I powiedzcie mi, po co cheatować. Macie fajne itemy, możecie sobie grać na lajcie, na fajnym serwerze. Jakieś niemili, niemili ludzie muszą pójść i cheatować. Będę musiał to wyciąć, bo to brzydkie słowo powiedziałem, a tego nie wolno mówić. <laughs>